Mogłoby się wydawać, że przemierzający Tatry XIX-wieczni turyści doświadczali prawdziwie dziewiczego piękna gór. Nic bardziej mylnego. Nad wykarczowanymi lasami unosił się dym z pieców hutniczych, a stukot górniczych kilofów rozbrzmiewał w niejednej tatrzańskiej dolinie. Już od średniowiecza wydobywano tu miedź, srebro, rudę żelaza, a nawet złoto. Za każdym razem kończyło się jednak tak samo. Kopalnie zamykano ze względu na mizerną ilość rudy i nierentowność. Tu i ówdzie rodzima fauna musiała ustąpić miejsca licznym stadom owiec, które niszczyły zbocza. By pozyskać teren pod kolejne pastwiska, wypalano i wycinano kosodrzewinę. Powoli stawało się jasne, że trzeba ten proces zatrzymać i uchronić Tatry przed dewastacją. Ale droga do powstania Tatrzańskiego Parku Narodowego okazała się wyjątkowo długa i wyboista. Jednymi z pionierów, którzy dostrzegli ten problem, byli Eugeniusz Janota i Maksymilian Nowicki. Przez wiele lat walczyli o prawną ochronę świstaków i kozic, których w Tatrach było jak na lekarstwo. By trafić do samych górali, wydali specjalną broszurę, którą odczytywano w kościołach. Uczeni apelowali głównie do uczuć religijnych górali. Czem był raj dla pierwszych ludzi, tem hale są dla was. Nie dlatego więc stworzył Pan Bóg świstaki i kozy w halach i nie dlatego Pan Bóg umieścił was pod halami, aby niektórzy z pomiędzy was lekkomyślnie i nikczemnie zabijali te zwierzęta, ale dlatego, abyście ich strzegli. Wysiłek Janoty i Nowickiego się opłacił, bo w 1868 roku Sejm Galicyjski uchwalił ustawę wprowadzającą zakaz chwytania, tępienia i sprzedawania świstaków i kozic. Ale największą przeszkodą, która przez lata uniemożliwiała stworzenie w Tatrach rezerwatu, były kwestie własnościowe. Pod koniec XIX wieku część Tatr należała do kilku niemieckich przemysłowców. Gdy szczęśliwie jeden z nich zbankrutował, dobra zakopiańskie i białczańskie wystawiono na licytację. Szansę, by odmienić los umęczonych Tatr, upatrywało tu Towarzystwo Tatrzańskie, ale działaczom udało się zgromadzić jedynie połowę wymaganej kwoty. 9 maja 1889 roku w Nowym Sączu odbyła się licytacja, która ściągnęła tłumy gapiów. Pojawił się też przedstawiciel hrabiego Władysława Zamojskiego, który raz po raz przebijał cenę o 1 centa. W rezultacie, płacąc 460 tysięcy 2 złote i 3 centy, wygrał licytację. Wykup Tatr przez Zamojskiego nie miał na celu utworzenia parku narodowego, ale jego przemyślane działania uchroniły Tatry przed przyrodniczą katastrofą. Zamojski zatrzymał przede wszystkim rabunkową gospodarkę leśną i szybko zaczął zalesiać zrujnowane tereny.
Dwudziestolecie międzywojenne przyniosło gwałtowne przyspieszenie w kwestii parku. W 1920 Towarzystwo Tatrzańskie opracowało pierwszy szczegółowy projekt TPN. Warto zaznaczyć, że w owym czasie wciąż toczył się spór o granicę polsko-czechosłowacką. Dlatego w dyskusję włączyli się również nasi południowi sąsiedzi. Naukowcy postulowali utworzenie przygranicznych parków narodowych na Babiej Górze, w Tatrach i w Pieninach. Efekt był jednak mizerny, bo oba rządy podpisały jedynie konwencję regulującą ruch turystyczny w Tatrach. To ekologiczne wzmożenie w kręgach naukowych napotkało jednak opór ze strony działaczy Polskiego Związku Narciarskiego z wiceministrem Aleksandrem Bobkowskim na czele. Chcieli oni ucywilizować Tatry i oddać je narciarzom. Po części się to udało, czego symbolem stała się kolej linowa na Kasprowy, schronisko na Kalatówkach czy Ceprostrada z Morskiego Oka. Ale lawina zmian już ruszyła i pierwsze kamienie zwiastujące powstanie parku toczyły się coraz śmielej. W 1933 roku Fundacja Kórnicka sprzedaje państwu ziemie wylicytowane pół wieku wcześniej przez hrabiego Zamoyskiego. Równolegle Towarzystwo Tatrzańskie skupuje od górali część hal na poczet przyszłego parku. Wydawało się, że finał jest już blisko, ale wszystko niweczy wybuch II wojny światowej. Okupacja niemiecka przyniosła Tatrom powrót do rabunkowej gospodarki, ale po wojnie pojawiło się światełko w tunelu. Paradoksalnie do zamknięcia tej niekończącej się historii przyczynił się nowy model centralnie planowanej gospodarki. Reforma rolna i ustawa o ochronie przyrody ułatwiła upaństwowienie prywatnych lasów. Ostatecznie 1 stycznia 1955 roku, po niemal wieku od pierwszych nieśmiałych prób ratowania Tatr, powstał Tatrzański Park Narodowy, jakim znamy go do dziś. Na szczęście wygrała koncepcja przedwojennych obrońców przyrody, a nie zwolenników cywilizowania Tatr. W 1923 roku Stanisław Sokołowski w broszurze zawierającej pierwszy projekt Parku Narodowego pisał tak. Niechaj pomni społeczeństwo, że postulat ten nie jest mrzonką wylęgłą w umysłach kilku fanatyków i marzycieli, lecz wyrazem ducha polskiego, łaknącego dobra i piękna, kroczącego niezmiennie ku doskonałości, i że nie wolno nam burzyć ścieżek wiodących do tego celu pod grozą odpowiedzialności wobec przyszłych pokoleń. Słowa może nieco nazbyt pompatyczne, ale trudno odmówić autorowi racji.